Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym już wideo o laptopach. Taki oto hapek. Zobaczymy, czy da radę coś z niego zrobić. Dosyć ładnie wygląda. Nie wygląda, żeby był zbytnio dorżnięty. Jest to model T P N C sto dwadzieścia pięć. Ten sprzęcik znalazłem na złomie. Nienaruszony, igła dosłownie. Ktoś go wyrzucił wraz z innymi laptopami no, jakiś miesiąc temu. I ciekawi mnie, co z niego będzie. Dzisiaj dostałem zasilacz, zaraz go odpalę. Czy on w ogóle działa? Jaki to jest dysk, jaki procesor? Zaczynamy. No dobra, zobaczmy, czy warto sobie tym H P-kiem gitarę zawracać. Podłączmy go pod prąd, zobaczymy, czy on się w ogóle nam odpali, jak to chodzi, jakie to są parametry i czy warto go upgrade'ować. Bo jeżeli nie warto, to po prostu tego nie będę robił. A, jeszcze jedno pytanie, czy w ogóle da się? Nie zawsze się da. Uwierzcie mi, już są takie laptopy, że bardziej Wam się opłaci nowego kupić, czy nawet używanego starszej generacji. Czy on działa? Też pytanie, bo chyba się nie chce włączyć. A, działa, działa. Coś się włączyło, wentylatory słychać. Co my tutaj mamy? The C M O S checksum is valid. The C M O S will be reset on default configuration and will be reboot. Please check your BIOS setup options. Chyba bateryjka BIOSu się skończyła. E, ten H P ma bateryjkę. Tak się teraz zastanawiam, czy czasem bateria nie jest odpowiedzialna za podtrzymanie BIOSu główna, bo były takie tanie produkcje laptopowe, że baterii C M O S nie montowali, tylko była bateryjka, może nie bateryjka, zamiast bateryjki był superkondensator i jak się ta bateryjka tutaj skaszaniła, to ten kondensator nie trzymał i się wszystkie godziny restartowały i ustawienia BIOSu. I nie wiem, czy w tym tak jest, nie powiem Wam, by trzeba było sprawdzić, ale bateria raczej będzie tutaj już zużyta. Coś tam się uruchamia na nim. Kiki. Ktoś sobie fajną nazwę użytkownika dał. Ten laptop pochodzi z Niemiec najprawdopodobniej. Został znaleziony na złomie wraz z innymi laptopami. Mam filmy o tych laptopach na swoim kanale wcześniejsze i znalazłem ich całkiem sporo, bo chyba z pięć albo siedem i połowę z nich odpaliłem. Jednego żałuję, takiego fajnego Mediona z podwójną kartą graficzną, dwudziestojednocalowy, potęga, niestety nie działa. Stary laptop, ale taki, no, klasa. Chociaż Mediony to w sumie ciężko powiedzieć, że to jest klasa, ale mieli niektóre wypusty, na-, naprawdę mi się podobają. E, no to się nam uruchomiło zaskakująco szybko, jak na takiego kompa. System chyba jest po angielsku, pomimo że on jest z Niemiec. O nie, to jest Celeron. Celeron N trzydzieści sześćdziesiąt, jeden przecinek sześć gigaherca, cztery giga ramu.
To chyba dysk talerzowy nawet jest i nawet jak na ten dysk to się zaskakująco szybko ta maszyna odpaliła. No tu widzę, że jakieś urządzenia niepoinstalowane, coś się rozkaszaniło. Czy warto to reanimować, czy warto tutaj dokładać dysk S S D? To jest jakiś Western Digital W D dziesięć J P V X, to jest chyba jednoterabajtowy dysk talerzowy, zaraz zobaczę. No tak, dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset szesnaście giga wolnych i druga partryc-, pa-, partycja recovery, nie Patrycja. No, dupy wiadomo, nie urywa. Przepraszam za słownictwo. Ale ten procesor, zaraz sobie zobaczę. Celeron trzydzieści sześćdziesiąt. Zobaczmy Celerona trzydzieści sześćdziesiąt. Jaką to ma wydajność w ogóle? Celeron trzydzieści sześćdziesiąt N C P U Passmark. Czy to ma w ogóle jakąś wydajność? No jest taki Celeron w goglach. Passmark Software mi go znalazł. Ktoś go tutaj testował. sześciowatowe T D P. No, jedyną zaletą tego kompa jest to, że naprawdę jest energooszczędny, jak na razie z tego co widzę. sześćset pięćdziesiąt osiem punktów tylko. Tyle ma w C P U Passmarku ten procesor. No to dla porównania Wam pokażę procesor, do którego lubię przyrównywać wszystkie inne procesory. Ile ma punktów w C P U Passmark? Chyba najpopularniejszy, niech to będzie A M D Ryzen tysiąc sześćset. Ja jestem A M D boy, A M D boy. C P U Passmark muszę dopisać. To jest taki chyba najpopularniejszy, starszy procesor, ale będziecie wiedzieli mniej więcej, jaka wydajność jest tego kom-, tego procesora, co jest w tym komputerze. Oczywiście ja do desktopowego procesora porównuję, pomimo że to jest laptopowy, ale większość z Was sobie będzie umiała wyobrazić mniej więcej. A tu mamy, patrzcie ile punktów, dwanaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem. No to, no to już chyba nie muszę tłumaczyć. Dodam, że taki na przykład i procesor i pięć dziewięć trzysta, i pięć dziewięć trzysta H, to jest dziewiąta generacja, ma mniej więcej dziewięć tysięcy tych punktów, więc no, no nie trzeba tłumaczyć, ile razy ten procesor i pięć czy ten Ryzen jest szybszy od tego procesora, co jest tutaj. Jest naprawdę, ja myślę, że z piętnaście razy przynajmniej jest szybszy. Radzi sobie lepiej w, w różnych aplikacjach wielowątkowych. Tu mamy tylko dwa rdzenie, tam jest tych rdzeni sześć albo cztery, zależnie od procesora. No i jeszcze one mają hyperthreading, czyli te rdze-, te rdzenie są podzielone na takie jakby dwie sekcje, które wspólnie z cache'u korzystają, dzięki czemu zamiast na przykład sześciu w Ryzenie mamy dwanaście rdzeni w komputerze, tak pokażę. No tu tylko dwa są, nie?
Jest tu C P U I D też program, widzę. Zobaczmy sobie, jak on tam wygląda. Może to jest jakaś inna odmiana tego procka. Nie no, standardowy. Dwa rdzenie, dwa wątki. Obsługuje o dziwo instrukcję A S, no to chociaż to ma. Ale nie na tym, to, to lekko się nadaje tylko do przeglądania internetu. Powiem Wam tak, jak ktoś chce, może tutaj dysk S S D włożyć, ale to mu dużo nie da. Ten procesor będzie skutecznie tego kompa bottleneckował. Po prostu do pewnego momentu on będzie fajnie chodził na S S D-ku, a jak już zainstalujecie w nim za dużo różnych rzeczy, nawet mało za dużo, to on się zacznie zatykać. No widzicie, nawet tutaj w benchmarku C P U Z ma sto siedemdziesiąt punktów, gdzie mój Ryzen to ma chyba ten yy, Ryzen trzy dziewięć, pięć dziewięćset to ma kilkanaście tysięcy tych punktów, a Ryzen tysiąc sześćset ma chyba z pięć tysięcy albo cztery. Nie, to powiem Wam, że chyba go, nie wiem, sprzedam gdzieś na jakieś, na jakieś portale aukcyjne czy coś go wystawię i tyle. Bo to szkoda nerwów. Do wyświetlania neta, do takich rzeczy, no w ostateczności można by powiedzieć, że się nadaje. Ja myślę, że on już na YouTubie w rozdzielczości zwykłym H D, nawet nie Full H D, już będzie miał troszkę, może mieć troszkę problem, no chyba że jakiegoś lekkiego Linuxa tutaj wrzucić. Dobra. Nie będę tu wkładał dysku S S D, wydaje mi się, że to jest szkoda, e, szkoda mojego czasu na to. Raczej się chyba mi to nie opłaci. cztery giga ramu tutaj jest, dysk talerzowy jednoterabajtowy, plus jeszcze ten słabiutki procesor. No, częstotliwość ma jeszcze ujdzie, bo tam od jeden przecinek sześć gigaherca do chyba dwa przecinek cztery boostuje. On coś tam boostuje też, o dziwo. Zaraz sobie zob-, tak, do dwa przecinek cztery gigaherca, dwa i pół nawet chyba tutaj było przez chwilę, boostuje. No to chociaż tyle dobrze, że on tam będzie w miarę szybszy, bo mam gorszego laptopa, mam takiego Lenovo, którym jest procesor, e, jedno gigahercowy i on cały czas jeden gigaherc trzyma, dwurdzeniowy. To jest jakiś A M D chyba A zero albo coś takiego. I tam to jest, tam nawet X P K wrzuciłem, to była tragedia, nie dało się z tego korzystać. Tamten komputer to nadaje się chyba tylko na, no w ostateczności na serwer z bardzo lin-, lekkim Linuxem. Chyba tylko do tego. W zasadzie ten też można by było na serwer wykorzystać. Przy takim T D P, które tutaj mamy, sześć watów. Ciekawe, ile to prądu zużywa. Hmm. Sprawdzimy sobie. Tylko idę po swoją, po swoje urządzenie do testowania zużycia prądu. Tylko czy ja je znajdę? Tak, wiem gdzie jest. Dobra, zaraz wracam. No i jestem. Wróciłem już. Mam takie fajne urządzenie do badania zużycia prądu. To jest T P-Link TAPO To jest takie, taka, takie gniazdko, które wkładacie do gniazdka w ścianie i tu macie drugie gniazdko, podłączycie sobie i w aplikacji Wam pokażę, no jaki pobór prądu jest. To jest dokładnie TAPO P sto dziesięć M. Dobra, podłączymy. Przełączę to tutaj teraz na przedłużaczu. Czy mi nie zgaśnie światło? Nie światło, tylko ekran. Bo jeżeli zgaśnie, to znaczy, że bateria tutaj już jest totalny szrot. Także ja sobie obrócę teraz kamerkę. O, i zobaczmy. Zgaśnie? Jak myślicie? Kuźwa zgasł. Niestety bateria jest dorżnięta. A do H P-ki, do H P-ków baterie nie są tanie. Chyba że używane gdzieś może. Zamienniki? Pewnie są jakieś, ale czy to warto? Laptop warty sto złotych. W porywach? Szkoda tylko dysku, że go tak wyłączyłem. No dalej. U, teraz zaskoczyć nie chcę. Dobra, zaskoczył. No i tutaj mam taki program. No tutaj bateryjka BIOSu, albo no, nie trzyma tego napięcia, tak jak mówiłem, że godziny się resetują. Mam tutaj program do TAPO, zaraz sobie go odpalę. Zobaczymy, ile to prądu żre ta maszyna potężna. Gniazdko pomiarowe. Patrzcie, jakie zużycie prądu tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Spróbuję troszkę Wam to wyostrzyć. O, widzicie? dwanaście watów. On się teraz uruchamia, więc procesor jest obciążony. dwanaście watów poboru. To faktycznie by się nadawało na serwer. dwanaście watów pobiera tylko. No na serwer ten procek mógłby być. Myślę, że można by tu zaryzykować instalację jakiegoś Linuxa. To bierze tyle, co moje Raspberry Pi. Masakra. I wiecie co? Ja chyba sobie zrobię z tego jakiś serwerek. Dysk jednoterabajtowy, talerzówka. Tu się nic nie grzeje, zimno, jak w lodówce. A wypieprzyć tego Windowsa i Linuxa. Tutaj dajemy Linux, Linux Debian Server Edition. Wygodnie, nie będę musiał klawiatury przy sobie nosić. Elegancko. Tu jeszcze H D M I jest, można serwer N A S z tego zrobić. Chociaż ja zrobię co innego, bo mi tu bardziej się przyda na jakiś serwer do strony internetowej, czy do jakiegoś mm, tego typu jakiejś rzeczy bardziej. Strona internetowa taka wewnętrzna. O, właśnie, wiem co na tym zrobię. Serwer do Minecrafta i jeszcze do jakiejś gierki, plus ewentualnie jeszcze strona. Czyli zainstalujemy na nim Proxmoxa. O ile się da, zobaczmy, czy wirtualizację obsługuje właśnie, bo nie wiadomo. Celerony lubią nie obsługiwać wirtualizacji. Wirtualizacja to takie coś, że wam pozwala na jednym komputerze zainstalować tak jakby kilka systemów operacyjnych działających jednocześnie. Brawo, mamy V T X-a. To jest właśnie instrukcja odpowiedzialna za wirtualizację V T myślnik X. Więc jest to sensowne. Przy takim zużyciu prądu cały czas tutaj patrzę. Teraz dziesięć watów. Jeszcze dajmy tutaj full procesor obciążmy. O, to jest taki w C P U Z benchmark. I z dzidy.
No i dziesięć watów trzyma cały czas. Procesor obciążony. Super. E, jedyne co będę musiał zrobić, to dorwać gdzieś baterię, bo ta bateria to jest szrot, ona w ogóle nie trzyma. A po co mam mieć serwer z U P S-a osobno? E, kupę gratów, które mi miejsce zajmują, jak mam wszystko w jednym. W takim urządzonku macie bardzo fajny, e, tutaj zestaw, który Wam napięcie podtrzyma, tutaj bateryjkę i voilà, i będzie działać. No i jak się okazuje, no, nie jest to jakaś potęga, nie jest to jakaś potęga. Te laptopy można naprawdę za małe pieniążki wyrwać. Taki zwykły laptop, jedyną jego zaletą w zasadzie to jest tutaj, że można sobie baterię wyciągnąć, bo jest jeszcze z tej takiej serii, w której było to możliwe. Procesor, no, tyłka nie urywa, nie jest on zbyt wydajny, no dysk S S D troszkę go tam przyspieszy, ale no, procesor będzie go tutaj skutecznie bottleneckował. Jeżeli tutaj wrzucimy jakiegoś Linuxa, mm, do tego jakąś lekką przeglądarkę do internetu, do przeglądania stron może się nadawać, ale to chyba jest już jego maksimum. Dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich filmów. Możecie też pisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Także do następnego filmu. Cześć!